Przenikliwa, czuła, wściekła, smutna, radosna i spokojna. To tylko 6 portretów spośród miliona. 6 portretów każdej z Was. Zapraszam na spektakl koła teatralnego naszego liceum. Portrety 6 kobiet.
Musi być do wyboru. Zmieniać się, żeby tylko nic się nie zmieniło. To łatwe, niemożliwe, trudne, warte próby. Oczy ma, jeśli trzeba, raz modre, raz szare, czarne, wesołe, bez powodu pełne łez.
Śpi z nim jak pierwsza z brzegu, jedyna na świecie. Urodzi mu czworo dzieci, żadnych dzieci, jedno. Naiwna, ale najlepiej doradzi. Słaba, ale udźwignie. Nie ma głowy na karku, to będzie ją miała. Czyta Jaspersa i pisma kobiece. Nie wie, po co ta śrubka i zbuduje most. W rękach trzyma wróbelka ze złamanym skrzydłem. Właśnie pieniądze na podróż daleką i długą, tasak do mięsa, kompres i kieliszek czystej. Dokąd tak biegnie? Czyż nie jest zmęczona? Ależ nie. Tylko trochę. Nic nie szkodzi. Albo go kocha, albo się uparła. Na dobre, na niedobre i na litość boską.
Przynoszą uśmiech na różowych twarzach, jak brzęczącą pszczołę. Lekko pochylają skrzydła nad białym czołem, potem poduszkę. Jakby była burym kotem zwiniętym w kłębek, miękko. Ręką, uśmiechem, a gdy odchodzą, dmuchają na lampę, aby zgasła. I zostawiają ciepły sen zamiast światła. Nocą nabrzmiałą od niezdrowych oddechów śnią o nich smutni mężczyźni. To jest koszmarna wyspa na Oceanie Spokojnym. Trędowaci wyciągają ręce, wyją. Ich łóżka pełne pajęczyn, twarze obrzędły, a ty chodzisz jak obłok, spadły z promiennego nieba. Uśmiechasz się. Dlaczego? Czy wiosny nie zabił jeszcze oddech zatruty? Czy w twoich ciemnych włosach fiołki pachną? Zsuń tę biel, odsłoń czoło. Chcę zobaczyć, chcę zajrzeć do ogrodu wiosennego twoich myśli. Chodzisz taka promienna, taka jasna, jakbyś nie była słońcem wschodzącym nad trędowatą wyspą.
Ty nie wiesz, że to o tobie biała. Nie wiesz, że zbierałam fiołki rozkwitłe pod krzakiem agrestu. Poraniłam myśli jak palce. A teraz wolno, z kolczastych słów wydobywam kwiaty, te najpiękniejsze. Weź je zasadź, gdzie chcesz. Niech zakwitną. Obsadź nimi sny najspokojniejsze. Wieczory w gwiazdce lampy. Poranki słoneczne. I miłość. To za uśmiech ten wiersz. Za wiosnę. Za pszczołę brzęczącą z uśmiechem.
Non omnis moriar. Moje dumne włości. Łąki moich obrusów, twierdze szaf niezłomnych, prześcieradła rozległe, drogocenna pościel i suknia. Jasne sukno pozostanie tobie. Nie zostawiłam tutaj żadnego dziedzica. Niech więc rzeczy żydowskie twoja dłoń wyszpera. Chominowo, Lwowianko, dumna żono Szpicla, donosicielko krzyża, matko Volksdeutschera, tobie, twoim służą, bo po cóż by obcym? Bliscy moi, nie ludzie, nie posłowie. Pamiętam o was. Wyście, kiedy szli szupowcy, też pamiętali o was. Przypomnieli i mnie. Niech przyjaciele moi siądą przy pucharze i zapiją mój pogrzeb i własne bogactwo. Kiliminy, makaty, półmiski i lichtarze. Niechaj piją noc całą, a o świcie brzasku zaczną szukać cennych kamieni i złota. W kanapach, materacach, kołdrach i dywanach. O, jak się będzie w ręku palić im robota. Kłęby włosia końskiego i morskiego siana. Chmury prutych poduszek i obłoki pierzyn. Do rąk im przylgną. W skrzydła zmienią ręce obie. To krew moja. Pakuły z puchem zlepi świeżym i w uskrzydlonych aniołów nagle przemieni.
Smutek, jak chleb codzienny, dałeś nam, Panie. Kazałeś, by gorzki był, jak ranek we mgle, kiedy się brzegiem okna gorące marzą łzy. Dałeś nam, Panie, w serca miłość, a serce sercem walczyć musi. A w polu maki więdną, nieujrzane, a w polu maki więdną, wydeptane. Złe dałeś nam serca, złe. Okąśliwe ścierniska znaczymy drogi nasze na pokrwawionych stopach. Z nieba ścierniska faluje i zachodzi za spojrzeniem już nie z tego świata. Zachód. A ty byś chciał zejść, tobie by radość znieść, jak złoty sztandar. Niebo rozpotrzeć na ziemi bliżej, bliżej niebo. A noce? Noce. O, hej! Białe noce samotnie mi się widzą, jak zziębnięte ptaki. Tak, jesienne zdają mi się noce, wzorzyste. Przeżałobne, sprawione przez samych umarłych. Samotność, o samotności mi myśleć. A samotni? Gołymi rękami gwiazdy łowią, bez sieci, a to czyjeś łzy.
W czarnym trykocie lśniącym i w kasku z gumy czerwonej zachodzi w morzu jak słońce, tylko z przeciwnej strony. Zamieszana w srebrzystą pianę, zamiętana szumiącą grzywą, przekomarza się z oceanem, który chciałby ją kochać nieżywą. Leży jak w łożu, na fali oparła głowę, otworzyła ramiona w połowę, cała oddana morzu. Morze wzbiera ponad krawędzie, zagarnia ją chciwym ruchem i są jak leda z łabędzia, okryci łabędzim puchem. Jak muszla współzanurzona w fal szmaragdowym obiegu, wsparta na smukłych ramionach, faluje, leżąc przy brzegu. Odpina z ramion zapięcia, otrząsa krople z dłoni, łzy szczęścia gorzkiej toni, która ją miała w objęciach. Jak skarb wyrzucony przez fale, otoczona konturem blasku, leży rozparta wspaniale na migdałowym piasku.
Wiatr mnie pędzi po drogach. Wiatr, mnóstwo odmiany o dmuchających policzkach. Kocham ten wiatr, cieszę się odmianą. Chodzę po świecie, we dwoje albo sam. I miłe są jednakowo tęsknoty i śmierć tęsknoty, która nazywa się spełnieniem. Czegoś jest we mnie za dużo. Przelewam się przez brzegi jam. Drożdże. Drożdże mają swój własny rodzaj szczęścia. Idę, ciągle idę. Czasem przyłącza się do mnie mężczyzna. Idziemy razem. On mówi, że to do śmierci. Potem gubi się o zmroku, jak rzecznik marszu. Idę sama. Potem znów na zakręcie przyłącza się nowy towarzysz. Idę, ciągle idę. Wiatr pędzi po drogach. Na mojej drodze zawsze wieje wiatr.